A przede wszystkim no, jak się dobrze bawić i jak korzystać też z rajdówki, żeby dojeżdżała do mety. No bo jednak rajdy to jest też dużo szczęścia i tutaj dużo wiedzy trzeba posiadać, żeby w ogóle dowieźć tą maszynę do mety. No i przez rok na pewno ja na pewno nauczyłem się doświadczenia tutaj, jak pilotować, ponieważ też to były moje pierwsze starty rok temu jako pilot. I tak naprawdę no, dużo fajnej zabawy przez ten ostatni rok mieliśmy i chcemy kontynuować dalej. A na pewno też ten rok uczyliśmy się tego samochodu i cały czas poprawialiśmy jego tam wady, które powstawały po rajdach i staraliśmy się właśnie dopracować, żeby to auto było bezawaryjne i dojeżdżało do mety. Jaką mamy strategię? No na pewno chcemy pojechać szybciej, tak? Mamy też hamulce już tarczowe, więc pozwoli nam to na pewno dohamowywać, bo mieliśmy bębny i płonęły w tamtym roku. Więc będziemy starać się po prostu troszeczkę szybciej jechać, pewniej i na pewno poprawiłem ten pilotaż, bo pierwszy Rzeszów to była nauka, a teraz już raczej bardziej swobodnie będziemy starać się jechać. No na pewno tutaj są fajne te spadania, są to asfalty, więc łatwiej nam będzie się tutaj jechać Trabantem niż na rajdzie Polski, ponieważ no tam to była tragedia, tam walczyliśmy, żeby przetrwać na drodze. Będziemy starać się właśnie dokładnie jechać, nie popełniać błędów, trzymać auto cały czas na asfalcie, nie łapać poboczy i nie zjeżdżać z trasy. No i poprawiać te czasy cały czas OS za OS-em, bo da się to zrobić, ponieważ jedziemy dwa razy każdy OS, oprócz miejskiego, więc jest nad czym walczyć.